Siemano, siemano widzowie, to ja Pło Podłoga jeden dwa trzy. Wiem, że dzisiaj jest ulepszenie Brookhaven, a więc dzisiaj z tego nagrywam, a więc też wiem, że mm, ja nagrywam taką serię, gdzie nagrywam zawody na Brookhaven, ale przez to, że dzi- wczoraj było ulepszenie Brookhaven, to nagram najpierw wczorajszego ulepszenia Brookhaven, bo zróbmy tak, że jeżeli będzie mm, ulepszenie Brookhaven, a będzie jakaś seria na moim kanale na YouTubie, to najpierw nagram ulepszenie Brookhaven, a potem kolejny odcinek z tej serii. O, ale ładnie. No a tak w ogóle ja mam pytanie do twórcy Brookhaven ci do Wolfpacka. Dlaczego on ulepszył stac... straż pożarną po raz trzeci? Ulepszył straż pożarną pierwszy raz. A, to jest drugi raz, a potem drugi raz, który jest ten. No bo już Wolfpack ulepszył straż pożarną jeden raz, a mm, drugie ulepszenie straży pożarnej to jest to. No to wchodzimy. Uuu, ale nówka sztuka! Jakby co, to to jest moja pierwsza reakcja. Tutaj nawet ich logo, ulala. Tutaj nawet ich stroje. Można się przebrać, nie no, na, na razie będę w moim normalnym skinie, a to też, ale fajnie, wcześniej tego nie było. Tutaj jakieś pudełka, tutaj satnie, tutaj drabina, a oceniony jako hashtag jeden ci miejsce pierwsze, kompania strażacka w hrabstwie Madison. Tutaj to samo jest napisane. Tutaj siekiery, tutaj drzwi, które są otwierane. Tutaj ten zawód, tutaj linia, po, po której strażacy zjeżdżają. Tutaj Telewizor! Tutaj został przeniesiony telewizor, tutaj łóżka. Tu chyba taka siłownia, czy taka mini sala odpoczynkowa. O, tutaj też są schody do tego. No. No, tutaj są szafki. Tutaj kuchnia, a to do czego prowadzi? A to prowadzi do toalety. Tutaj jakieś szafki kolejne, tutaj jakiś napis. A można potem zjechać? Łe, nie można. E, szkoda, a może nie trzeba skakać, tylko tak normalnie? A nie, nie można. No. Je- <laughs> Jedynie można zrobić tak. Wy, Wolf. No i patrzcie, ja teraz się kręcę. Wiem, to powinno być normalnie, bo się teraz kręcę do góry nogami, ale udawajmy, że jesteśmy teraz takimi szalonymi strażakami. Hopsa! No. Oto to jest jedyny sposób na zjechanie z tej rury. Udawać dziwnego strażaka. Okej. To, to zostało dodane. Słyszałem, że jeszcze ciężarówka została powiększona. Nie wiem jaka. Chodzi o wóz strażacki czy co? Nie wiem, chyba jest normalnej wielkości. Chyba y, chodzi im o tą normalną ciężarówkę. Nie wiem, nie jest wcale powiększona. Nie wiem, coś źle pewnie przeczytałem. A może jest jeszcze jakaś ciężarówka? A to pewnie chodzi o tą czarną za Game Passa. E, wiecie za jakiego Game Passa? Takiego za osiemset robuxów. O, Vehicle Pack. Patrzcie. osiemset robuxów trzeba zapłacić, żeby to mieć. No nie, no chyba zwariowali. No, to to jest nowa straż pożarna. No to z tymi ciężarówkami nie wiem, o co chodzi. E, chyba chodziło o, o to za ten Game Pass. No bo ja mm, nic nie wiem, o co im chodziło. No.
No to trochę małe to ulepszenie Brookhaven, ale udawajmy teraz, że jesteśmy strażakami. Okej, wiem, że już był taki film z tej serii, ale i też nie był on połączony z ulepszeniem Brookhaven, ale teraz tak zróbmy. Ale to nie będzie kolejny odcinek z tej serii. O, patrzcie. No to tutaj sobie siedzę, o. Tit, tit, tit. O nie, pożar jest! Uwaga, pożar! Pożar w domu numer dwadzieścia cztery. O nie, muszę szybko zjechać! A, a, już zjechałem. Uciekam do tego domu. Zamykam drzwi i ja i idę. No, to tak można się bawić w strażaka. Okej. No to nie wiem, co jeszcze tutaj porobimy. O, bo to ulepszenie Brookhaven jest takie małe, a tutaj się ma normalny skin. No to niepotrzebnie Wolfpack ulepszył straż pożarną po raz, po raz drugi. I też szkoda, że nie ulepszył galerii. Nie wiem, pewnie, z, pewnie za chwilę ulepszy ratusz, no a potem galerię. A jak nie galerię, bo, bo ja znam Wolfpacka, na pewno potem nie będzie galeria, to najwyżej będą ulepszone następnie te budynki, a potem galeria. A, a potem też pewnie niepotrzebnie stacja benzynowa, to, albo galeria na końcu, to mi się tak wydaje. No. No a tak w ogóle, jak mogliście zauważyć, od kilku dni już wrzucam sołcy. Jeżeli nie wiecie dlaczego, to, to dlatego, że ja, ja, to, to dlatego, że przerwa od nagrywania sołców już minęła. Dlaczego ona za mną chodzi? Nikola, X, T, trzy, jeden, jeden, sześć. Nie wiem. Kalina. To nie wiem, jak się na nią mówi i też nie wiem, dlaczego za mną chodziła. Może to była jakaś moja fanka. No tak w ogóle ja wam powiem, że ja kilka dni temu straciłem suba i teraz nie mam już sześćdziesiąt dziewięć, tylko mam sześćdziesiąt osiem, no i jest mi trochę smutno. A więc nie bądź pałuwa, zostaw lajka i zostaw suba. Jeżeli ty mnie oglądasz bez suba, to daj suba i też zostaw suba, jeżeli ty mnie widzisz pierwszy raz i też możesz mnie przy tym pocieszyć. Okej. To to już wszystko. A może są z tyłu też jakieś sekrety? O, palmy nawet tutaj są. A nie, nie ma żadnych sekretów. A może jest jakaś sekretna kryjówka? Dzień śmieci. Okej, ja się tym nie interesuję. No. Tutaj sobie wchodzę. O. Ej, był taki sekret jeden w straży pożarnej nadal jest? Jak tak, to jest super. O. I śpiwór. O, śpiwór, tak. Nie tu. O, tak. I tutaj znowu drabina, bo była taka sekretna skryjka. Mm. Hop. O. Pewnie i tak już jej nie ma, ale tak to się robiło. Ej, pewnie na zewnątrz tak, tak, o tak dziwnie wygląda na pewno. Tak! Drabina tam jest. No to to już wszystko w tym filmie, a więc papa, widzi, papa widzowie, widzimy się w poniedziałek. Pa!